Nie ma nocy bez ataku. Nie ma też żadnego bezpiecznego miejsca. Rosyjskie drony uderzają w cele w Lwowie, Odessie, Kijowie i dziesiątkach innych miast i miasteczek Ukrainy.
Це терор, тому що це відбувається щоночі, коли люди сплять, коли люди максимально знаходяться вдома, в ліжках.
To jest terror. Dzieje się to każdej nocy, gdy ludzie śpią, a większość osób jest w swoich mieszkaniach, w swoich łóżkach.
І я скажу з свого досвіду, я не ходила ніколи в укриття, думала, що воно омене, як, в принципі, дуже багато людей це робили.
Z własnego doświadczenia nigdy nie poszłam do schronu. Myślałam, że los mnie oszczędzi, jak wiele osób. Bezpośrednie trafienie w blok mieszkalny jest jak przyłożenie broni do głowy i strzał.
Тому, по суті, це пряме влучання.
Jedyna szansa na obronę to zestawy przeciwlotnicze od lekkich działek po duże systemy Patriot, które są w stanie powstrzymywać rosyjskie rakiety manewrujące. O takie wsparcie wojskowe zaapelował prezydent Ukrainy w czasie spotkania grupy krajów wspierających Kijów w wojnie z Rosją.
Ми обговорили з партнерами можливість купити в Європі і в Сполучених Штатах Америки передусім ще необхідні пакети відповідної зброї.
Omówiliśmy z partnerami możliwość zakupu w Europie i w Stanach Zjednoczonych Ameryki przede wszystkim niezbędnych pakietów z odpowiednią bronią.
Ми дали деталі щодо цього пакету нашим друзям.
Przekazaliśmy szczegóły dotyczące tego pakietu naszym przyjaciołom. Mamy nadzieję na wsparcie.
Сподіваємось на підтримку.
W szczególności chodzi o systemy obrony powietrznej oraz pociski dla patriotów, systemy Patriot oraz inne systemy, a także artylerię i inną broń, która może wzmocnić armię ukraińską.
Зокрема, це системи ППО та ракети для патріотів, системи Петріот і інші системи, також артилерія і інші.
Jednocześnie prezydent Ukrainy poinformował, że Amerykanie wznowili dostawy broni na Ukrainę. Na poniedziałek prezydent Donald Trump zapowiedział oświadczenie w sprawie dalszej polityki wobec Rosji. Kluczowe są jednak rozmowy o sankcjach, które mogą uderzyć w Rosję w sposób, który zmusi Rosjan do ustępstw i negocjacji na warunkach Zachodu. Dyskusje toczą się na wielu szczeblach i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych.
To nie jest tylko nowa seria sankcji, ale coś, co może całkowicie zmienić wpływ na rosyjską gospodarkę i przekonać Rosjan do powrotu do stołu. To jest nasz główny cel.
Nad ustawą nakładającą na Rosję sankcje pracuje amerykański Senat. Tam chodzi głównie o wyeliminowanie z rynku rosyjskich surowców, nakładając cła na kraje, które próbują z Moskwą handlować.
The president has said that that's an option that's available to him, both under existing authorities, but primarily if the Senate and the House can pass legislation that gives them the opportunity to do that.
Prezydent powiedział, że jest to opcja, która jest dla niego dostępna zarówno w ramach istniejących uprawnień, ale przede wszystkim jeśli Senat i Izba Reprezentantów będą w stanie uchwalić ustawę, która da im taką możliwość.
So we've been engaging with Congress on what that bill would look like. Obviously, the president needs flexibility on how those sanctions would be applied.
Rozmawialiśmy więc z Kongresem o tym, jak ta ustawa miałaby wyglądać.
And
Kreml już zaczyna wykonywać dyplomatyczne ruchy. Minister spraw zagranicznych zbrodniczego reżimu spotkał się z dyktatorem z Korei Północnej, by zapewnić o znakomitych relacjach między Moskwą a Pjongjangiem. To ewidentna próba wywarcia presji na Zachodzie, biorąc pod uwagę nieprzewidywalność Kim Jong-una. Rosja może zdecydować się na zagranie kartą wywołania chaosu, uciekając tym samym przed ustępstwami i wizerunkową porażką. Kamil Trzaska, Republika.